Zaplanowaliśmy w tym roku dwa projekty we współpracy z gminą Krokowa. Zamek Krokowa, enklawa dziedzictwa kultury. I chcemy także z okazji, ciągle pamiętając stulecie powrotu Polski nad Bałtyk, zrealizować projekt Wiatr od morza. Muzyka, plastyka, taniec, film. Te dwa projekty są to z założenia projekty kulturowe, które mają jakby przypomnieć o wy- ważnych wydarzeniach historycznych, a jednocześnie otworzyć nas na przeżywanie sztuki. Projekty, które adresujemy do dorosłych, do dzieci, do młodzieży. Całość zadań będziemy realizowali zarówno w miesiące wakacyjne, jak i oczywiście moduły warsztatowe we wrześniu, w październiku. Natomiast chcielibyśmy Święto Niepodległości podsumować właśnie wspólnym projektem, pokazując dokonania młodzieży. Ile można skorzystać, ucząc się od profesjonalistów i jak można wchodzić w kulturę, w doświadczenie kultury, w tworzenie kultury właśnie w miejscu tak wyjątkowym jak Zamek Krokowa.
A powiedzmy naszym telewidzom właśnie, jakie najbliższe działania będą odbywać się na terenie waszego zamku.
Już w zasadzie projekt Wiatr od morza, muzyka, plastyka, taniec, film został zainaugurowany bez hucznego szpanu. Okoliczności pandemii tutaj nas ograniczyły, ale w najbliższą niedzielę po raz pierwszy po tych doświadczeniach organizujemy wernisaż. Wernisaż w rozproszeniu. Może nietypowa forma, wiemy, na czym polega wernisaż, na spotkaniu z autorem obrazów. Chcemy w Zamku w Krokowej tym razem pokazać malarstwo pani Aleksandry Krause, Ptaki. W tym miejscu, w parku, wiosną, gdzie kwitnie bujnie życie, chcemy właśnie spojrzeć na ten świat oczyma artystki, która temat ptaków realizuje od kilku miesięcy w sposób niezwykle urokliwy. Panią Aleksandrę Krause z obrazami zaprosiliśmy do sal kawiarni i lobby, natomiast przyjmiemy formę dystansu społecznego, a zatem na dużej przestrzennej sali balowej przywitamy się lampką szampana, porozmawiamy o obrazach, po to, żeby później widzowie, nasi goście mogli z artystką już przy obrazach indywidualnie, zachowując dwumetrowy dystans, rozmawiać o tym, jak doświadczają malarstwo właśnie tutaj, w tym otoczeniu natury.
Po takim dłuższym, takiej dłuższej przerwie to chyba jednak nam, społeczeństwu, jest potrzebne właśnie takie chwilowe właśnie oderwanie się i przyjście do takiego właśnie miejsca, które jest właśnie na terenie gminy Krokowa.
Kiedy tylko mogliśmy otworzyć swoje progi dla gości, drzwi dosyć często są otwierane. Oczywiście ilość restrykcji, która nas dotyczy, powoduje, że na razie jeszcze goście bardzo indywidualnie są tutaj podejmowani. Niemniej jednak chyba spragnieni jesteśmy towarzystwa wzajemnego. W marcu, tuż przed, właściwie w lutym, ale kończyła się wystawa marcowa pani Urszuli Stachowiak z plenerami morskimi. Wystawa, która otwierała nas na morze, na przestrzeń, na ten żywioł, który jest nam niezwykle bliski. Teraz pokazujemy ptaki, a na początku lipca będziemy chcieli zaproponować przyjrzenie się kwiatom pani Krystyny Buczkowskiej. Dlaczego w naturze zakotwiczamy nasze pomysły na tegoroczny, na tegoroczny sezon? Właśnie myślimy o tym, że to doświadczenie natury, kiedy byliśmy ograniczeni, kiedy byliśmy w zamknięciu, jest nam niezwykle potrzebne, jest nam takim doświadczeniem niemalże egzystencjalnym. Stąd pomysł na przyrodę w zamku.
A jeżeli chodzi o sezon, ruch turystyczny, miejsca noclegowe, restauracja, jak to w chwili obecnej będzie wyglądać, jeżeli chodzi o ten sezon nowy?
Ruszyliśmy od razu osiemnastego maja z restauracją. Oczywiście drobnymi kroczkami. Nasze stoły są dezynfekowane, zachowujemy dystans. Akurat przestrzenie zamkowe umożliwiają nam naprawdę swobodne traktowanie naszych gości. Nie mamy problemu z zachowaniem dystansu. Natomiast pokoje czekają na gości. Przyjęliśmy nakazaną metodę dystansowania, użytkowania pokoi i nasze przestrzenie z dwoma klatkami schodowymi, z trzema niezależnymi korytarzami powodują, że goście zawsze mieli warunki bardzo kameralne w naszym obiekcie i takie warunki nadal będziemy oferować. Oczywiście dokładamy wszelkich starań, żeby nasza, nasi goście czuli się bezpiecznie i oczywiście dokładamy wszelkich starań, żeby nasza obsługa czuła się bezpiecznie. Myślę, że też jesteśmy w tej szczęśliwej sytuacji, że województwo pomorskie, a szczególnie nasz powiat pucki, może z satysfakcją powiedzieć, że zdyscyplinowanie mieszkańców chyba uchroniło nas przed wieloma kłopotami i miejmy nadzieję, że tak dalej będzie. Słońce, nadmorski wiatr zrobi swoje.
A jeżeli byśmy mieli wskazać naszym turystom, jakie walory turystyczne tutaj na terenie właśnie gminy Krokowa w zamku waszym możemy doznać?
Nasze nadmorskie gminy oczywiście przede wszystkim chwalą się plażami. Gmina Krokowa pełnomorskich plaż ma naprawdę wiele. Od szerokich, białych piasków Białej Góry, poprzez urokliwe Dębki, Karwieńskie Błota, Karwie. Wszyscy wiemy, że to są te plaże, na których turyst, turystów nie zabraknie. Natomiast my mówimy, że kiedy turysta schodzi z plaży, powinien mieć bardzo atrakcyjną ofertę kulturową. A zatem osiem kilometrów od morza, nasz zamek z wielką historią. Przypominamy w naszym zamku o tym, że przez całe stulecia był to najbardziej na zachód wystawiony, wysunięty zamek Pomorza, pomorski, Prus Królewskich. My też mówimy o niezwykle ważnym fenomenie przyrodniczym takiej enklawy drzew wysokich, drzew starych, o tej enklawie, gdzie tutaj i wiewiórki mają swoje miejsce, i, i kaczki, i liczne ptaki śpiewające. Ta różnorodność biologiczna zachowana właśnie w takim otoczeniu bardzo naturalnym sprzyja po prostu dystansowi, dystansowi powiedzielibyśmy nawet też kulturowemu. A jesteśmy w pomieszczeniu, nad nami jest polichromowany strop, tysiąc sześćset dziewięćdziesiąty pierwszy rok, unikatowy strop z polichromią florystyczną, z festonami podwieszonymi. Także jeżeli chcemy popatrzeć na dzieło sztuki prawie nietknięte ręką konserwatorów, to właśnie tutaj w zamku. Ale na przykład późniejszy czas i dziewiętnastowieczna snycerka, drzwi albo ceramika użytkowa, piece norymberskie. Znajdziemy tutaj i piece gdańskie, i piece norymberskie. Znajdziemy snycerkę gdańską w dobrym wydaniu rzemieślniczym, warsztatowym. Także y, przygotowujemy y, wystawy y, plastyczne, y, przygotowujemy koncerty i y, to będzie czas, jak co roku zamek będzie przypominał, że przyroda, morze, ale także dziedzictwo kulturowe jest tu.